Rej! Rej, jak się cieszę, że cię widzę.
Mao! Mao!
Czego?
Doktor Mao! Mao! Mao!
Czego ty chcesz ode mnie?
Mao! Doktor Mao! Doktor Mao!
Rej, zrób coś!
Mao!
No co?
Mao!
Zrób coś! Tłumacz się jak nasz chiński!
Mao! Mao!
Graj!
Doktor Mao!
Durniu, graj!
Mao! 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 Mao!
Że niby co? Że w rosyjską ruletkę?
Mao!
O nie, nigdy w życiu! Żeby komora była pusta. Żeby komora była pusta!
Mao! Mao! Mao!
Co ty tutaj robisz, Rej? Martwiłem się o ciebie.
Mam kłopoty rodzinne, Jack. Bardzo poważne.
Mao! Mao!
Zara!
O czym ty mówisz, Rej? Jakie kłopoty?
Moja żona, Agata, ona...
Ej, luz, Rej! Uspokój się i powiedz, o co chodzi.
Mao! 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 Mao!
Mama, co ty kot jesteś?
Mao! Mao! Mao!
No i jak, Rej, co z tą twoją Agatą?
Ona... Odszedła!
Odeszło!
Odeszła! Ja przyłapałem ją w ramiona innym mężczyzna!
No i?
Ja poprosiłem ją o wyjaśnienia, a ona wtedy odszedł...
Odeszła ode mnie.
Mało!
Graj!
Bo to mało!
Durniu, graj!
Mało!
No i starałem się odzyskać, ale nie wyszło mi nic.
Dlaczego nie wyszło?
Przepraszam, że przeszkadzam podać coś?
Dla mnie niech będzie bourbon z lodem. A co dla ciebie, Ray?
E, kawę ekspresową, you know, e, dwie łyżki e, cukru, śmie- odrobinę śmietanki wstrząśniętej, nie mieszanej.
Fuck you.
Napijesz się czegoś?
Kawy ekspresowej, dwie łyżeczki cukru, odrobinę śmietanki, wstrząśniętej, nie mieszanej.
Fuck you.
Dlaczego nie wyszło? Hm?
You know, takie tam.
Od czego masz takie brudne ręce, Ray? Hm?
A, to, to po orzechach, ja nie mogłem ich domyć.
Ja też nie jadam orzechów, Jack.
Po orzechach powiadasz, tak?
Yeah, I mean, no.
Pięć! Pięć kul! Rozumiesz? Zrobię to z pięcioma kulami! Pięć! Pięć! Rozumiesz? Pięć!
What the hell are you doing? I mean, uh, co ty robisz do diabła, na miłość boska?
Are you cra- Czyś ty oszalał?
Skąd miałeś te orzechy? He? Od niej, tak?
Od kogo?
No od niej. Co, myślisz, że nie wiem, co cię z nią łączyło? Ha?
What you talking about? O czym ty mówisz, Jack? Przecież ja...
O Madeline, Ray! O Madeline. Mam powiedzieć może Madeline?
Hmm? A, to trzeba było tak od razu.
No więc co was łączyło, Ray? Mów prawdę, całą prawdę i tylko prawdę.
Będę mówił prawdę, Jack. All the truth.
To dobrze, Ray. To bardzo dobrze.
Mam dość życia w kłamstwie, Jack. Rozumiesz? Dość.
Ej, luz, mi możesz powiedzieć! Jesteśmy w końcu przyjaciółmi, no nie?
No nie wiem, Jack, no nie wiem.
Naprawdę, jeśli coś cię trapi, wal jak w dym, mów śmiało.
Naprawdę?
Pewnie, strzelaj! Ekstra!